Protesty w Rockstar, filozofia Segi i AI w mobilkach. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępniania dalej, dołączenia do Patronite'a, Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Moi drodzy, przypominam, jeżeli jesteście wspierającymi na poziomie senior lub principal od co najmniej 2 miesięcy i nie otrzymaliście jeszcze kubka, to napiszcie na okiemdeva@gmail.com i podajcie dane do wysyłki, dostaniecie kubek z logiem Okiem Deva za darmo, a Principale jeszcze dodatkowo koszulkę, także piszcie śmiało, moi drodzy, wyrobimy się może jeszcze przed świętami, tak więc zachęcam do kontaktu. A teraz najnowszy przegląd wiadomości i w pierwszej kolejności protesty w Rockstar. Ponad 220 pracowników Rockstar Games napisało listy do kierownictwa studia, domagając się ponownego zatrudnienia 31 zwolnionych pracowników, którzy byli zaangażowani w działalność związkową. Związek zawodowy, tutaj brytyjski ten związek zawodowy potwierdził otrzymanie tych listów, które potępiają Rockstar za to, co nazywają jawnym i bezwzględnym aktem brutalnego tłumienia związków. Anonimowy zwolniony pracownik skomentował sytuację. To budujące widzieć, jak wielu naszych kolegów nas wspiera i rozlicza kierownictwo w okresie, gdy Rockstar chce, abyśmy się czuli przestraszeni. Moi odważni byli koledzy maszerują prosto do drzwi naszego szefa, domagają się, by nasze głosy zostały usłyszane i nie ustępują. Dla wszystkich bliskich tej sytuacji jest jasne, że jest to jawny, bezwzględny akt okrutnego tłumienia związków. Rockstar zatrudnia tak wielu utalentowanych deweloperów gier, z których wszyscy są kluczowi dla tworzenia gier, które wydajemy. IWGB wszczął działania prawne przeciwko Rockstar, oskarżając firmę o bezprawne zwolnienie, łamanie brytyjskiego prawa. Związek twierdzi, że wszystkie działania pracowników były chronioną działalnością związkową. Do tej pory Rockstar odmówił podjęcia negocjacji w sprawie przywrócenia pracowników do pracy. I to jest właśnie ciekawe, co za chwilę tutaj jeszcze opiszę, bo Rockstar publicznie odpowiedział na zarzuty związku, twierdząc, że pracownicy zostali zwolnieni za udostępnianie poufnych informacji, bo rozmawiali na osobnym związkowym Discordzie. Krótko po ujawnieniu informacji o zwolnieniach tam opóźnili Grand Theft Auto, więc te wydarzenia są zupełnie niepowiązane, także jeżeli myślicie, że zwolnienie 30 pracowników wpłynie na działanie firmy, która ma 6000 osób, to naprawdę, no ludzie, bądźmy poważni. Wciąż te opóźnienia wynikają z zupełnie czego innego, tam jest kwestia po prostu zoptymalizowania gry i tyle, i mogą sobie na to pozwolić, więc to robią. Natomiast w przypadku tego całego problemu jest to, że zwolniono ich za właśnie udostępnianie informacji na zewnątrz, więc teraz trzeba będzie zebrać dowody. Jeżeli Rockstar nie przedstawi tych dowodów, to nie dość, że będzie musiał przywrócić tych pracowników, będzie im musiał zapłacić jeszcze zadośćuczynienie. Jeżeli jednak okaże się, że któryś z pracowników wrzucił tam jakiś najmniejszy element fabuły albo obrazka który właśnie należał do niewydanego jeszcze projektu, to faktycznie mogą być problemy, więc to wszystko raczej skończy się w sądzie. Ewentualnie Rockstar po prostu, jeżeli nie będzie miał dowodów, bądź jeżeli nie będzie chciał bólu głowy, to pójdzie na jakąś ugodę. Natomiast no, jest tutaj grubo, zwłaszcza że dodatkowo jeszcze pracownicy rozpoczynają pikiety pod biurami właśnie Rockstara i Take-Two. Tak więc sprawa się jeszcze będzie na pewno rozpędzała w najbliższym czasie. Następnie Sega i ich hasło, że ludzie są kluczowi, by osiągnąć naszą misję. Sega potwierdziła, że podnosi pensje wszystkich swoich japońskich pracowników o 10%, w tym wynagrodzenia początkowe dla nowych pracowników. W oświadczeniu firma podała, że nowe skale płac wejdą od 1 kwietnia przyszłego roku, czyli od jakby kolejnego okresu rozliczeniowego, a absolwenci mogą oczekiwać, że pensje na poziomie podstawowym zaczną się od około 330 tysięcy jenów, czyli to jest 2131 dolarów. Cytat: zrewidujemy wynagrodzenie podstawowe istniejących pracowników pełnoetatowych w Japonii średnio o około 10%, włączając część premii, rewidując nasz elastyczny system wynagrodzeń zgodnie z rolą. Naszą misją jest wzmocnienie graczy, kontynuowanie tworzenia poruszających doświadczeń, dostarczanie treści rozrywkowych i usług na cały świat. Wierzymy, że zasoby ludzkie są niezbędne do osiągnięcia naszej misji oraz tworzenia i dostarczania nowej wartości. Pracujemy nad reformą naszego systemu personalnego na różne sposoby, by zapewnić, że pracownicy mogą zmaksymalizować swój potencjał w komfortowym środowisku pracy. Firma podkreśliła, że oprócz ustanowienia systemu wynagrodzeń, który nagradza pracowników zgodnie z ich rolami i wkładem, pracuje także nad rozszerzeniem środków wspierających style pracy, które pozwalają pracownikowi żyć życiem, które mu najlepiej odpowiada, co jest nietypowe akurat w Japonii, bo kultura pracy tam polega często na tym, żeby siedzieć bardzo długie godziny w pracy, wyjść później niż szef, czasami siedzieć nawet bez sensu tylko po to, żeby być obecnym w firmie. Ponadto przez to no właśnie Japończycy i jeszcze wyjścia oczywiście z szefem, które są takim elementem kultury, na który nie powinno się odmawiać. To jest na pewno praktyka w dużych korporacjach i w managemencie. W game devie nie wszystko jest takie samo, bo akurat tutaj jeden z moich bliskich znajomych pracował ileś lat w Japonii właśnie dla jednego ze studiów deweloperskich i to nie zawsze tak wygląda, albo nie w każdej sytuacji, nie w każdym zespole, więc to też nie jest tak, że te wszystkie powiedzmy archetypy takie kulturowe, o których słyszeliśmy o Japończykach, są w 100% prawdziwe w każdym miejscu. Wspomniano też o systemie Fami Plus, który wspiera opiekę nad dziećmi, pielęgnację, oraz systemie Job Plus, który wspiera dodatkowe prace mające na celu tworzenie nowych innowacji. Sega zakończyła oświadczeniem, że będzie kontynuować tworzenie systemu, który pozwala pracownikom rozwijać się przy jednoczesnej realizacji różnorodnych stylów pracy i dążyć do dostarczania jeszcze bardziej poruszających doświadczeń w całym świecie. Firma ostatnio ogłosiła podwyżki wynagrodzeń dla całej siły roboczej w Japonii w lutym 2023, przypisując wzrost wynagrodzeń dalszej stabilizacji dochodów pracowników, stworzenie bardziej komfortowego środowiska pracy itd. Więc Generalnie chwali się to, że jednak w wielu firmach na świecie zwalnia się, są różne przetasowania właśnie i tak dalej, a jednak wiele firm stara się jednak zainwestować w pracownika po to, żeby zostali w firmie, po to, żeby dobrze im się pracowało, bo jednak doceniony pracownik nie tylko pochwałą, ale i finansowo no, jest na pewno wydajniejszy pod wieloma względami, co już też potwierdzają różne badania rynku, że jak crunch na krótką metę może przysporzyć jakieś tam korzyści w projekcie, to na dłuższą absolutnie nie. I tak samo docenienie w pracy nie tylko monetarne jest potrzebne, ale też no, za coś trzeba tą pracę wykonać, tak? Więc dobrze, że tutaj są jakieś firmy, które jednak o tym też myślą pod tym kątem. Następnie w mobilkach AI ponoć nie przeszkadza, podczas gdy kwestia wykorzystania generatywnej sztucznej inteligencji w grach na PC i konsole wywołuje gorące debaty. Przemysł gier mobilnych od lat po cichu przyjmuje te technologie. Henrik Klindworth, przewodniczący InnoGames z Hamburga, dewelopera stojącego za grami free-to-play takimi jak Tribal Wars i Forge of Empires, wyjaśnia tą różnicę. Jesteśmy pozytywnie nastawieni do możliwości AI, używamy jej do tworzenia gier, których nie moglibyśmy stworzyć wcześniej. Myślę, że to świetne dla nas i świetne dla graczy. Mówi Klindworth, podkreślając jednak, że ludzie zawsze są zaangażowani w proces. Smak i jakość to robią tylko ludzie. Względna akceptacja AI w przestrzeni mobilnej może wynikać częściowo z tego, że gry mobilne są skierowane do bardziej casualowej publiczności. I tutaj kolejny cytat. Zależy im na świetnym doświadczeniu w grze, może niekoniecznie tym, jak zostało stworzone. InnoGames pracuje używać AI do tworzenia większej ilości treści przy tej samej liczbie pracowników, zamiast zastępować pracowników narzędziami AI, jak zarzucono firmie King od początku tego roku. Tutaj dalej cytat. Myślę, że ma sens używanie narzędzi AI, aby po prostu dostarczyć więcej świetnych rzeczy dla naszych graczy. Jesteśmy mniejsi niż King, więc zawsze brakuje nam wewnętrznych zasobów, by zrobić wszystko. Uważamy, że AI może nam pomóc zrobić wszystkie rzeczy, które faktycznie chcemy wykonać. Szczególnie myśli o tym, jak AI może pomóc w operacjach, w tak zwanych live opsach w grach, które w zakresie utrzymania zadowolenia publiczności free-to-play są niekończącym strumieniem się nowych treści. W przeciwieństwie do licznych przykładów sprzeciwu wobec AI ze strony graczy PC i konsol, takich jak burza wywołana przez chociażby The Alters, gdzie użyto lokalizacji wspieraną przez AI, czy presja na Frontier Developments, by usunęli portrety generowane przez AI z Jurassic World Evolution 3. Stosunkowo rzadko widzimy przypadki oburzenia na AI w przestrzeni mobilnej. I tutaj kolejny cytat. Myślę, że w świecie free-to-play to nie jest bardzo mocny temat. Najważniejsze jest oczywiście to, że jeżeli gracze natychmiast zobaczą, że twoja zawartość została stworzona przez AI, to najprawdopodobniej zrobiłeś coś źle, tłumaczy Klindworth. InnoGames używa AI, ale na samym końcu artysta jest właścicielem wyniku i używa AI do tworzenia treści, wprowadzając zmiany, dopóki sam artysta nie uwierzy, że jest to naprawdę jakość, którą chce wypuścić. Więc tutaj jeszcze jest dłuższy oczywiście artykuł, to polecam sobie sprawdzić, no ale no właśnie, to też jest kwestia tego, jak się tego używa. To, że w AI w mobilkach nie przeszkadza, to jest też wynik tego, że gracze mobilni nie są do końca właśnie tak świadomymi graczami jak ci PC i konsolowi. To jest jedno. Drugie, jeżeli mają filozofię, że co prawda używają bazy generatywnej, ale potem jest ten ludzki sznyt na końcu, to też to jest troszeczkę inne podejście niż takie po prostu bezczelne użycie AI po prostu i puszczenie tego na produkcję. Więc no znowu, od pewnych rzeczy związanych z AI po prostu nie uciekniemy i tu nie ma szans. Natomiast no to, jak to używamy, to ma znaczenie i ma większe znaczenie po prostu dla graczy konsolowych i pecetowych niż dla właśnie graczy mobilnych. Także oczywiście jestem tu otwarty na dyskusję. Dajcie znać, co sądzicie w ogóle o używaniu, w jakim stopniu, jaki dla was jest akceptowalny stopień w ogóle użycia AI w grach. No ja osobiście staram się nie korzystać z tego do takiego stopnia, by w finalnym produkcie, który już gdzieś tam szykuję, no używać tej generatywnej sztucznej inteligencji jak najmniej, jeżeli w ogóle. Na razie w zasadzie nie użyliśmy jej nigdzie świadomie w finalnym asecie, więc jest dobrze pod tym kątem, natomiast zobaczymy jeszcze, bo chociażby patrząc na oferty lokalizacji, już pojawiają się takie, gdzie mamy na przykład tłumaczenie za X pieniędzy stricte ludzkie i takie, które jest wspierane przez AI, które jest na przykład czasami kilka razy tańsze, co akurat dla małego studia ma duże znaczenie, więc to nie jest takie proste czasami, zwłaszcza jeżeli ma się ograniczony budżet, ale znowu jestem tu otwarty na wasze komentarze. Następnie ARC Raiders z największym sukcesem Nexon. Nexon opublikował wyniki finansowe za trzeci kwartał, raportując przedłużone, solidne wyniki swoich głównych franczyz. ARC Raiders studia Embark stało się najbardziej udanym globalnym startem w historii Nexonu. Za 3 miesiące zakończone 30 września Nexon odnotował przychody w zakresie 767 milionów dolarów, dochód operacyjny 242 miliony oraz dochód netto 247 milionów, wzrost 41% rok do roku. Od 30 października Extraction Shooter ARC Raiders sprzedał się w ponad 4 milionach egzemplarzy. W drugim tygodniu gra miała już 700 tysięcy jednoczesnych graczy na Steam. Znalazła się na trzecim miejscu na liście życzeń Steam na całym świecie na początku tego roku. Tutaj cytat: wspierani przez pipeline świeżej zawartości, który rozciąga się do 2026. Wierzymy, że ARC Raiders może stać się trwałym wkładem do portfolio Nexon, składającego się z blockbusterowych globalnych franczyz, stwierdził prezes CEO Nexon Joon Hong Lee.
Free-to-play shooter The Finals studia Embark również doświadczył wzrostu po aktualizacji sezonu 8 i napędził 58% wzrost przychodów rok do roku w trzecim kwartale. Chińska adaptacja gry opracowana we współpracy z Tencent rozpocznie swoją otwartą betę 18 listopada. Nexon twierdzi, że przyczyni się to do lepszych jeszcze wyników w następnym kwartale. Całkowite przychody franczyzy Dungeon Fighters spadły o 45% ze względu na mobilne wydanie w 2024. Jednak Nexon zauważył, że edycja mobilna doświadczyła wzrost kwartał do kwartału dzięki aktualizacjom. Wersja PC osiągnęła 72% wzrost, napędzany pozytywnym odbiorem graczy po serii aktualizacji. Przychody Maple Story, co też jest dość taką flagową marką Nexonu, wzrosło o 61%. Spodziewają się w Nexonie, że franczyza wzrośnie o 40% rok do roku podczas napędzania w czwartym kwartale kontynuowanego ożywienia w Korei i premiery Maple Story Idle RPG 6 listopada. Tak więc, no cóż, pieniądz się kręci. Nexon no, głównie zarabia właśnie albo na inwestycjach w gry sieciowe, albo na MMO, albo na mobilkach. No i cóż, tutaj korzystają po prostu też właśnie z marek franczyz i wspierają dość dobre, że tak powiem, studia, które no, generują naprawdę hitowe tytuły, więc to wszystko się opłaca, dobrze, dobrze inwestują. Zresztą też pamiętajcie, że Nexon ma chociażby pod sobą Mint Rocket, które wyprodukowało Dave the Diver, grę <clears throat> indie, ale o tym to jeszcze w kolejnym materiale. No, natomiast idzie im zdecydowanie bardzo dobrze na rynku. ARC Raiders jest według mnie świetne, co prawda były ostatnio te kontrowersje związane z użyciem text-to-speech popartego AI, no ale pomijając ten aspekt, który powiedzmy no, może się podobać bądź nie, no to sama gra jest świetnym doświadczeniem, zaskakująco takim zrównoważonym, co też nie wszystkim pasuje, ale no jak dla mnie akurat jest dość fajna gra, zarówno dla osób, które po prostu casualowo wchodzą raz na jakiś czas, jak i wycinają tam już dziesiątki godzin, więc dobry typ, dobra, że tak powiem, inwestycja w rozgrywkę, jeżeli ktoś lubi extraction shootery. I na końcu nominacje IGA, czyli Indie Game Awards 2025 z takimi tytułami jak Hollow Knight Silksong, Hades 2 i Clair Obscur Expedition 33. Co do pierwszych dwóch nie mam wątpliwości, bo to są wprost zespoły indie, budżety indie i tak dalej, ale Clair Obscur, dobra, o tym w osobnym materiale jeszcze, natomiast no jest to dziwne. Wciąż no, mamy 18 kategorii, mamy jeszcze Indie Vanguard Class, czyli tutaj wyróżnienie przyszłości branży, ileś tam kategorii będzie, no będzie z czego wybierać, będzie na co głosować. Indie Vanguard Class to wybór pięciu deweloperów, którzy reprezentują przyszłość branży, stoją wśród tych, którzy torują drogę naprzód dla sceny indie. Ta nagroda wraz z Mohamed Fahmy Storyteller Awards i Industry Impact Award zostaną ogłoszone podczas ceremonii. Tegoroczne nominacje zostały rozpatrzone przez szeroką, zróżnicowaną grupę kuratorów pokazów indie i ekspertów branżowych.
To kto wśród nich zakwalifikował Clair Obscur jako indie? Powiedzcie mi, proszę. Pokaz będzie prowadzony przez 28 prezenterów, w tym Chandana Ekanayake, Lenę Rain, Remy Sue i Chipzel. Indie Game Awards odbędą się 18 grudnia i ceremonia będzie dostępna do streamowania na kanałach YouTube, Twitch i IGN oraz GameSpot. Do nominacji gry roku należą Absolum, End Roger, Blue Prince, Citizen Sleeper to Starward Vector, absolutnie tak. Consume Me, Hades 2, Hollow Knight Silksong, Keep Driving, Pipistrello and the Cursed Yoyo, oczywiście i Clair Obscur Expedition 33. Nie rozumiem tego. Nominacje obejmują również kategorie tak jak debiut, gra bite size, czyli takie pewnie mikrogry, solo development, design rozgrywki, osiągnięcie dostępności, nagrody regionalne dla gier z Australii, Nowej Zelandii, Ameryki Łacińskiej, Południowej Afryki i Azji. Są też kategorie dla Black Voices in Gaming Award, Women Led Indie Game Award, Community Management, Emotional Impact, Innovation, Music, Narrative i Visual Design. No, spośród Emotional Impact na pewno mam w głowie Despelotę. To jest taka gra, która faktycznie opowiada taką bardzo personalną historię, jest piękna pod wieloma względami. Swoją drogą, jeżeli już będą tam ogłoszone głosowanka jakieś, to pewnie też zrobię po prostu streama z tego głosowania, jak ja będę głosował i dlaczego będę głosował na takie, a nie inne gry, ale to pewnie jeszcze gdzieś w przyszłości. Wciąż ten wybór Ekspedycji, jak uwielbiam tą grę i to prawdopodobnie będzie nominowana w wielu miejscach na grę roku, to nie rozumiem, co ona robi w kategorii indie, bo ani nie zgrywa się rozmiarem zespołu, ani budżetem, ani tym, że jest niezależna, bo ma wydawcę. Więc nie wiem, kto tutaj przyjął taką, a nie inną definicję gry indie, ale o tym pogadamy osobno. Wciąż to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.